Nie ma czasu pojazdu.
Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Jaguar i dzisiaj jesteśmy z Adrianem, Michałem oraz Kmieciem, czyli z ekipą chyba, która była na live'ie.
Tak.
Dobrze ją chyba znacie.
Tak. Tak.
E, nie ma byka z nami, no to jest jeden, e, to jest jedna osoba, której nie ma.
Dobra.
E, o! No nie wierzę, ty kurde, no nie wierzę, człowieku.
Jo. No nie mogę mojego składaka wziąć.
Gramy w coś, co Adrian se ustalił i ja nawet nie wiedziałem, co to jest.
Pierwszy raz to gram.
Ale Adrian, fajnie, że fa fajnie, że mnie poinformowałeś, że będziemy na rowerkach sobie jeździli, fajnie.
<laughs> Sam się dowiedziałem przed chwilą, więc proszę mi coś nie narzekać.
Czekaj, ja tu jakiś potężny strój trzeba zrobić. No nie, szybko. Nie gadaj się.
A więc to jest tryb, który nikt nie wie, o co chodzi. I to jest fajne właśnie, bo nie wiemy, o co chodzi. To jest to rower, będziemy się ścigać rowerem, a Adrian przed odcinkiem chciał ustawić dziewięćdziesiąt dziewięć okrążeń.
Dobra, ja gram.
O, ale Michał potężny.
Czy wy też macie... Czy ja mam tylko różowy...
Patrz, patrz jaki mam rower potężny.
<laughs> Nie, wszyscy pewnie mają różowy rower, założę się.
Dobra.
Ja mam żółty, bo najszybszy i tyle.
Ha, no ta. Słuchajcie, ogółem yy, będziecie mieli bardzo dużo odcinków z trybów ogółem e, na daily, bo my bardzo lubimy grać w tryby, więc...
Pa jaka aerodynamiczność.
Yy...
Ty, ja widzę, jak ty skaczesz.
Elumina jest miarę. Iść! Kurwa, to jest rampa!
Uuu, skocznia!
<laughs> Jo, co to jest, stary? Jakie to jest zarobiste.
Dobra, dawaj. Ale ale szybko!
Utknąłem, no!
Ale szybkość!
O, ja utknąłem, panowie, no!
Dawaj, Michał, skok!
Co?
Iść! A tu trzeba trafić! Nie.
Iść!
Co to?
No to trzeba wycelować dobrze.
Dobra. Ej, a ty, a ten park z tego, to jest spoko. Iść, salto.
O nie.
Salt, dawaj salto, kiemon. Przeżyłem! Iść!
Ale wyskocznia! Dawaj! Rób salto, Kiemon!
Ej, jakie to jest fajne, stary. Chyba zagramy jeszcze raz.
Robię salto! Robię salto, Kiemon!
Ty, a to mi się podoba.
Wyjdzie!
To jest
Ej,
Kurwa, nie wyszło.
ładnie zrobione.
jest kozak, kozak, ko kozak jest, no.
Dobra.
I
Ty chyba... Ej, będzie
Nie no, nie,
believe I can
zmiana pojazdu zaraz.
nie wyprzedzaj, nie
fly.
Panie, zmiana
no, tylko do...
I believe I can touch the sky.
pojazdu. Zmiana pojazdu będzie.
Chciałem salto zrobić, nie wyszło.
Ty, ja...
Dlaczego tu jest jakieś czerwone coś?
No to zmiana, zmiana pojazdu, czyli się zmienia... Mam, ej, mam tego fajnego kładzika wodnego.
Jak ja se biegam, stary, co to jest?
Iść. Mam kładzika wodnego.
Jak ja będę pływał, jak ja będę pływał, stary?
Kładzik wody, proszę. Ała.
Ten kładzik, który może wypływać w wodzie.
Straciłem moc. Moc straciłem, halo.
Ludzie, w sensie ja jestem drugi, ja nie wiem, dlaczego tak jest. Jest to aż takie nie do pomyślenia trochę, ale...
Że, że tak daleko doszłeś?
No. <laughs> Moje pierwsze osiągnięcie.
Co się stało?
Że... Kurde, jakieś coś zahaczyłem!
Ty, ale to jest zajebiste.
Ty, fajnie się tym kładzikiem w zimę jeździło, znaczy tego, tanki się z nim robiło.
Mówi.
Ja tego kładzika kiedyś kupię.
I ogółem będziecie pewnie mieli w ten, w tym tygodniu, bo to pewnie jest pierwszy tydzień, a w sumie może nie wiem, e, kiedy, kiedy to wstawiam, ale teoretycznie w tym tygodniu
O, samochód. Czym?
Ty daj trochę szansę wyrównać, a nie tam jedziesz już w pizdu
pewnie najwięcej będzie. No
Jadę
daleko.
właśnie, bo, bo ty, Adrian, jesteś, bo ty, Adrian, się boisz, bo jakbyśmy do ciebie podbili, to już koniec po tobie.
ogórkiem.
Proste.
Nie, bo ja nie chcę obok ciebie jechać, mówię, że ty będziesz w każdego walał się.
To ty, ty, bo to ten mi dupę już obrabia.
Czym
Ej, dobra, gdzie
Uciekaj
ja jadę?
wy jesteście?
Dawaj góra.
Jo, dobra, czekam na was.
Bo ja miałem ze dwóch.
Co to jest za auto? Jak ja spadam?
A ja krosa mam.
Ty, bo mi się ogór topi wodą.
Ja pancerza.
Silnik mi nalało z mocy.
Jak tu można jechać? A ja nawet nie wiedziałem, ty pacanie. <clears throat>
Co za wir?
Ej, do kogo mówisz?
Do siebie.
Twojego ego.
Ty.
O, motor. Kurwa, motor.
Gdzie ja jestem?
Motor.
Gdzie ja jestem? What the hell?
Ty, a, a, o?
O. Czekaj, co?
Ty, bo czekaj, rozkminiam, kto tu jest ze mną? Michał. Nie.
O, cześć.
A, a, tam chyba.
Właśnie.
Do było tutaj.
A?
Jestem za wami od razu, człowieku.
Nie. Ty, nie wiem jak to...
No nie wiem, ale jadę za tobą.
Iść. Mi, motor.
Y, nie wyszło.
Mi, utopił się.
<laughs> Nie wyszło.
Jeszcze raz.
O nie!
Dobra.
O nie!
Ty, czekaj, bo to mi, to jest za, za
Ty, czekaj.
Nie wyszło coś.
trudne. A, ale my jesteśmy ułomni, panowie.
No wiem, ale...
Aha, bo to jest most. Ja pierdzielę.
Mm.
Trzeba na, na most wjechać.
Ja pierdzielę, serio?
Ale żeśmy... Teraz to żeś mi zaimponował. Dobra, Adrian.
Aha, Kmieciu jest znowu ostatni. Ja pierdzielę, Kmieciu.
Adrian zrobił?
Jo, gdzie ja jestem? Nie, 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 helikopterem lecę.
Jo! Dobra, w końcu czym...
No nie, będę ostatni, bo nie wjechałem na górę! Nie wjechałem na górę, no!
Żółty helikopter mocy.
Bo zjechałem, bo myślałem, że to już koniec.
Łoki fajny.
No ja spadłem, no! Ja nie umiem przejechać.
Ty, ty jak, jak śmiesznie różowo wygląda.
Ja jestem czwarty?
Tak.
No.
Tak.
Czekaj, gdzie...
<laughs> Tak.
Wy małe dranie! No i spadłem!
Dobra, dawaj.
Spokojnie.
Ty, ale to dwa okrążenia są, co nie?
Ty, a może poczekacie na mnie, co?
Tak. A może nie, nie czekaliście na mnie?
Eee, eee,
Tak.
Bo ja nagrywam odcinek, pamiętaj, stary.
eee, Ej, bo ten żółty bzik tak trochę mi zwariował i zaczął dachować w krzakach, ale wyratowałem.
Jestem helikopterem, dlaczego?
Ty, czemu tu są...
Ty też, też wychowałeś te krzaki?
Nie, bo usunąłem
A czym wy lecicie już? Czy, czym wy już jedziecie?
Ja helikopterem nadal.
Nie wiem, helikopterem.
Ale zaraz, o, ja już się zmieniam.
Aha.
Ja już się zmieniam.
Ej, chwila.
Jo, drugie okrążenie! Iść.
Krzoki ho!
A to nie wiem, ty.
Zakaczyłem w krzaki, stary.
Panie łopot, ty jestem za tobą.
Cyk, łowełek. Okrążenie drugie.
Czekaj, Kiemon.
To nie jestem aż tak daleko od was.
<laughs> Dawaj salto, Kiemon.
Ale poczekajcie na mnie, co?
Idź.
Ej, bo się o drzewo zaklinowałem, pomocy.
Ej, dlaczego jestem trzeci? Dlaczego jestem trzeci? Kmieciu, gdzie jesteś?
Się ścigają. A wy tam już helikopterami se lećcie, my z Michałem skończymy wyścig rowerami.
Ej, zabrało mi mój kombinezon mocy, dobra, pięknie wyszło.
O nie, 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 nie.
No, nie mam kombinezonu, nie ma farta.
Nie jest tak źle. No, chociaż przegrywać zaraz będę z kmieciem.
O nie wolny, leć stąd ode mnie.
Nie, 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 Kmieciu. Dajżeż spokój. Chłopie. Wy. Yy. Jak uderzy o...
Ty, ale...
Jak uderzyło ziemię wariatę.
Dobra, już ten dziewięćdziesiąt dziewięć razy na to
No nie, no nie mogę wylądować. O nie, jak ja jadę szybko teraz na tym rowerze, moim
Bieżąca trochę.
Ty prędkością powiadasz?
rowerku. Ej, poczekacie na mnie?
I am speed.
No.
Poczekajcie na nas.
I am speed.
Ej.
No ciebie tylko, ty
Ja grappler wziął, jakby można było.
Na nas powiedziałem, gościu. Powie...
powiedziałeś na mnie, ja słyszałem dobrze.
Ej, do, po, tu powiedziałem potem na nas, żebyś się nie obraził właśnie, bo ty je, wiem, że ty jesteś taka kurde. Jezu.
Nie zesrajcie się, ja co tutaj płynę.
Czekaj.
Ty już płyniesz?
No i my!
Bo spadłem.
Kładzik mocy.
Ty, ty, ty.
My w to jeszcze raz gramy, gościu.
Ale ty już prędkością jesteś.
Jo. Mam tylko żółtego kładzika mocy.
Ja miałem różowego.
Nocy czy mocy?
Mocy.
Mocy.
A usłyszałem, mam czarnego kładzika nocy, no to trochę wiesz.
Ten i ten.
Żółtego.
Tam jest, no.
No to mówię, no, że żółtego, a kogo mówię?
Ja czarnego.
Serio? Serio, ty, Adrian, na nikogo nie czekasz. Ty na nikogo nie czekasz, Adrian.
Poczekaj, ale do Michała.
No, no tak średnio, to właśnie się musiał wywalić.
Jak ty czekasz na Michała, jak Michał jest praktycznie obok mnie?
Co ty gadasz?
Jak ja się zaraz, stary, zmieniam w tego motorówka.
Ja już kończę motorówkę.
Ja już skończyłem.
Ja praktycznie skończyłem.
A bądź cicho, ja już do ciebie dochodzę. Dlaczego ja wylo... Dlaczego jestem tą motorówką na...
Dobrze jest.
na... na tarasie, stary?
Dobrze jest, hepa prawie.
Uwaga na rączkę.
Jak jestem motorówką na tarasie, to co ja zrobię?
I Michał, jak będziesz ogórkiem jechał, to weź pierwszy sobie.
Dobra.
Ej, a poczekacie na mnie?
Polecam.
No dlaczego wy na nas nie czekacie?
Czekaj, bo...
Poczekajcie na mnie i Kmiecia.
Ej, bo się w poprzek zablokować. <laughs> Jak się w poprzek można zablokować tym?
Właśnie też to samo miałem.
Ej, poczekacie, poczekacie na mnie i na, i na Kmiecia?
Czekam.
Na tych słabszych trochę od was?
O, ale potężny. Ale mam defekt na ogórku.
Znaczy tak naprawdę gdybym się tam raz nie wywalił, to by było, to bym wygrywał z wami.
Tak, tak.
Gdybym nie... Gdybym nie jechał za woźnym, to bym już dawno był.
O nie, Michał!
I panie dzieju, spokojnie. Ty czekaj, co ty tak już? Ty, poczekaj chwilę, bo jak ty już samolot kilku metrów.
No i znowu się muszę respić, bo wjechałem na, na rurę.
Czekaj, czekaj. Wiesz co ja chcę zrobić? Kto to płynie tutaj kładzikiem?
Ej, bo ja kończę kłada, stary.
Kurde, za tobą jestem.
Jak za mną jesteś?
Helikopterem. Helikopterem za tobą jestem.
Ale czemu ty taki jesteś, stary okropny? Miałeś na nas czekać.
Ja na Michała czekam.
Uj.
Ej, widzicie, widzi, widzowie, widzicie to właśnie?
Dawaj, Michał.
Że o, oni są tacy, że oni próbują mnie jak najbardziej ośmieszyć. Bo ja na nich bym poczekał. Oni mnie chcą ośmieszyć, ja teraz jadę tym ogórasem. No.
Góra. Cicho.
Co ty ogórasa obrażasz?
No, leci, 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 kurde, leci.
Mi.
Sto dwa metry.
A Kmieciu jest na końcu. Yy...
A co, kmieciowi się ma śpieszyć?
Śmieci się przestraszy w każdej chwili. Bądź śmieciu.
Bo ja to robię na spokojnie, a nie jak
No to.
No właśnie.
woźny, że wszystko...
O nie, znowu będę po tym, po tym moście musiał jeździć. Bo ja na tym moście was zgubiłem.
Dobra. Ty poczekaj, bo ci jak...
Jak? Mi.
No spadłem stąd, z tego mostu.
No ja co woźnego obserwowałem.
No stój!
Czekaj, może być
Bananie!
Woźny paruwo!
O, ty parówo. Kaj i Dobra.
Ja jadę na most. Stary.
Dobra, obserwuję kmiecia.
Mnie obserwuj!
Kmieciu do
To ja spadłem.
Nie paruwo ty jedna.
O, koniec wyścigu, dwadzieścia pięć sekund.
Dojadę do końca, stary.
Dobra.
Bo przez woźnego.
Dawaj do końca, woźny.
No nie dolecę jednak.
No i dobrze.
Dawaj.
I się męcz, Kmieciu.
Bo żeś mnie zwalił z mostu.
Ja dla ciebie miły człowiek, miły woźny, a ty...
Tak, ale ciekawe kto przed chwilą mnie zwalił.
Miły woźny.
A ty... No ja pierniczę, w krzaku leżę.
No i dobrze.
No ja... Jesteśmy już na drugim trybie.
Ej, Michał?
E, w przerwie do e, Panto Parkour. Panto Parkour.
Czy my przypadkiem się nie trudziliśmy kiedyś, żeby jednej przeszkody przejechać?
Panto Parkour.
Nie, to było kuto.
Ta mapa jest taka ekscytująca, że wiem, że ona będzie taka mega trudna.
Nie, nie, to było Fadzie.
Nie wiem, pamiętam.
Nie, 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 dawaj, gomy.
Oczywiście każdą mapę polecamy, prawda?
Nie.
O nie!
Ty, czemu nie można customowego?
No i bardzo dobrze, że nie można, bo se weźmiecie swoje
Niebieskie.
oszusty. No. Coś się od...
O nie, ja wiem to, ja wiem co to jest, przypomniało mi się co to jest. Przypomniało mi się.
Oni w to grali, oni, oni w to grali.
Ty, czemu ty masz takie fajne? Dobra, złodziej.
Dlaczego ty masz takie kozackie, ej?
Mi!
Czekaj.
A co to trzeba zrobić?
Czekaj.
Przesrany z tym Michał.
Stary!
Wait, what? Nie.
Kurde no! Na autostradę wyrąbałem! Dobra, nie, jednak nie.
Pojechał ktoś dalej?
Woźny, paruwo!
Nie.
To już rywalizacja, stary, bo znowu przegram z wami.
Ja zajebiste.
No i dobrze.
Ojej.
A co tu trzeba zrobić, gościu?
No kurwa,
Co trzeba zrobić? Jak tu nawet jednego okrążenia nie przejedziemy.
musisz dookoła tu przejechać tego dziadostwa.
Serio?
Nie.
Serio, stary?
No tylko róbmy to po kolei, bo jak będziemy się wszyscy w to walać, to tak trochę sensu nie ma.
Ale jak dookoła, że co dookoła?
No tak jakbyś... No o, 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 wyszło mi.
Jakiego oszust!
O, dobra.
Pakiet!
A, dobra, dobra. Ty, jaki się ciągnie ten. Tędy.
Jestem! Dojechałem.
Czekaj, dojadę.
No on no znowu wygra, bo on umie grać.
A jednak nie.
Bo on ma ten pakiet.
No ma pakiet, no!
O!
E, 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 e,
I myk!
Na mordę <laughs> mi coś spadło.
e, ty też ma pakiet.
Mordes. Ty, we tam postój chwilę.
Ty, ale każdy jest na dole?
Nie no, ja muszę...
O, co ty tu?
Nie, nie, nie.
Co ty tu jesteś?
Bo źle wjechałem.
A, ty tak to też, to, tak to też można.
Dobra.
Jeszcze raz muszę.
Kurwa.
I nawet nie mogę tam wjechać, stary.
Ciężko trafić. No kurwa wojny!
No stary, jak ja się ślizguję.
No to, bo tu każdy na raz wjeżdża.
Wstań na moje skacze, zostaw.
Ja jestem mały.
Idź stąd. Idź stąd.
Wiemy, masz małego. Każdy
A
Nie, no
to wie.
teraz.
siwy no zawracasz do domu.
Ja zrobię.
Ja to zrobię z takiego rozpędzenia, stary, że będziecie mieli...
Omijam driftem biedę.
Jo.
<clears throat> Ej, ty masz jakieś ulepszony, bo ty wy...
Dobra, jestem.
twoje auto wygląda jak...
Ale co mi to daje?
No fajne jest.
No wjedź
Nie,
Mogę się...
tam!
A nie, daje mi plus dziesięć punktów do bólu od dupy woźnego.
szybko będę rozpalił.
Dobra.
Bo masz spoiler, <laughs> bo masz największy spoiler.
Nie przejedziesz.
To za paruwa.
Bo ty ma.
Michał, nie! Bo on nie jedzie.
No kurwa, śmieciu. Śmieciu mnie...
O, uj, fuck, jestem.
Jak on to zrobił? Ja też jadę!
Jestem, jestem, jadę, jadę, jadę.
Ja jadę! Ja jadę! Ja jadę! Ja jadę, ja jadę!
Jadę. Dzień dobry, wróciłem, dobry.
Ja to przejechałem! Ja to przejechałem! Ja to przejechałem!
Dobra, wojna, czekaj.
O nie!
Ale wojny się podjarał.
Woźny, przytrzymaj trójkąt.
Nie!
Tego, to nitro.
Ale stary, nie rozumiesz, że ja mam checkpointa, człowieku?
To się nie daj rady.
Czy ja spadłem na... Nie spadłem na dół. O, widzicie, jakie wy jesteście słabiaki, zobaczcie, teraz...
Nie.
Ja powiedziałem przed meczem, że ja to wygram, nie?
Jak to się stało?
Więc jakby...
Co to
Chciałbym wiedzieć.
Nie wiem, nie wiem jak mieciu wybuch, ale ok.
Ej, woźny, dobra, ej, możesz się jara- jarać, że masz checkpointa, ale wytłumacz mi jedno. Jak kmieciu wybuch?
O nie. O nie, stary, znowu jestem na dole. A, fajnie, fajnie, fajnie.
Poleciałem na bok.
O, jestem, jadę, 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 jadę.
Ale fajnie, fajnie mi się gra, jestem znowu na dole.
Dobrze.
Jak, gdzie tu się wjeżdża?
A, zapomniałem, ja mam checkpointa.
No nie! No ty szmato!
No ja chciałem wiedzieć, gdzie tu się, gdzie tu jest wjazd w ogóle?
No. Do góry jedziesz ciągle.
No ale to wtedy w dach uderzam.
No to masz łak.
Waka maka fun. Bóg mieciu, nic, nic mieciu, dobra, sorry.
To się tak ogółem, dla, to jest wszystko dlatego, że ja mam po prostu y, ten pakiet, nie?
Ty gdzie jest woźny?
Ta, masz łaka.
Autizmo plus.
Nie no, to teraz, teraz woźny ma przewagę, bo ja bym na was czekał, tak jak było na, na fardzie parkurze. Tylko trzeba po prostu dobrze trafić.
No tu... No i <laughs> się nie zderzyć w powietrzu.
No właśnie.
Ja pierdolę.
Było blisko.
Nie, stary, wiesz co, gdybyś, gdybyś ty na mnie poczekał, stary, w tamtym, to ja bym powiedział, Adrian, czekam na ciebie.
Ty, ja widziałem tu.
Ale dlatego, że zdaję sobie z tego sprawę, że pewnie i tak to przegram.
Ty, bo to pando tak wyzelowany już jest, ty, ono jeszcze jeździ.
Ty, ale ja mam jakieś jakby nowe.
Ty możesz się zresetuje.
Dlaczego ja się zaklinowałem?
No kurwa.
Ogółem ludzie, tutaj poznajcie mistrza. Znaczy wiesz, wiecie co, szczerze mówiąc, wolałbym przegrywać, bo ludzie by mieli fajny odcinek, a jak ja
No
Ja pamiętam, jak, jak,
wygrywam...
to dawaj, wró wróć.
jak z Michałem w tą rok temu graliśmy.
Poczekaj.
<laughs> Tak samo to wyglądało. Ty, ale to trzeba na spinkę to wjeżdżać.
No ty, chodź ty.
Ej, no ale gdzie mam jechać dalej, stary? Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam jechać już.
Musisz się wracać do nas, wiesz.
No to chodź tu do nas.
A, no to już lecę, poczekaj.
Bokiem. Dawaj tu do nas, trochę z nami posiedzisz.
I my.
O, <laughs> się trafił dobrze.
Ale gdzie mam tam pojechać, stary? Ja nawet nie wiem, gdzie, gdzie...
Dawaj. Jezu, mało mocy.
Nie, no idziesz do domu.
Nie, bo wy w to
Było dobrze.
Michał, Michał Patera!
graliście, stary, już po prostu. To jest tutaj, dobra.
Patera!
Dobra.
Zium!
Ale nie, to pan to samo od
O, jadę, jadę,
O
siebie lepiej driftuje niż od
jadę, jadę i
nie, o
woźny.
jadę.
nie, no to już fajnie, może dojedziecie prędzej niż ja to
Ej, panie, ale
Pojechane.
zrobię.
przyznajcie, że to pan to samo z siebie lepiej driftuje od woźnego.
Tak.
Ale dlaczego wy mnie tak wyzywacie?
No to jest sto procent, sto procent faktu.
Trochę tak, trochę nie. Ty, bo to... A ile jest okrążeń?
Dwa.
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 A oni jednego nie przejadą.
Dobra.
Ja, ja jednego nie przejadę, bo jest World Ride, więc trochę słabo.
Jep, jep.
A wy nadal jesteście na początku?
No.
Nie, nie, to my...
A.
Nie, no nie, no.
Widziałem. Dobra.
Nie!
Dobra.
Udało się! Gonię woźnego!
No
O,
Nie, no nie.
nie, ja nie przejadę World Ride'a.
A Wall Rider są easy. Easy.
no, właśnie widzę.
Ale no nie, nie pan to! Nie pan to, nie! Bo driftuje mi na tym wallride'zie ten różowy pępek.
Ale na pan też są easy. <laughs> Co ty pan to obrażasz?
Nie
Ja ci dam!
Ale że pan to obrażać.
Ty, a to ja to zrobię.
Ja nie umiem grać. Jak ty to zrobiłeś?
O, będę, jestem, jadę.
Oni kmieciu zrobili.
Ej. Jak ty wybuchłeś?
Nie wiem, jak kmieciu opuścił grę.
Wam też się wyświetliło, że Kmieciu nie może korzystać z czatu głosowego?
Tak.
Czy mi się zdarzy?
Wywali, wywaliło go.
Śmiecie wyrzuciło.
Ale ze wszystkiego?
No.
Wróci zaraz.
Wróci, wróci, ale stary, to co ty wybrałeś, stary, za cholerstwo, stary?
O, jadę.
Nie no, naj, najgorsze już przeszliśmy. <laughs> Początek jest najgorszy.
Nie, początek jest easy w porównaniu do tego wall ride'a, stary.
Ty, milion walą to.
Ale właśnie wallride jest słabszy ty na tej mapie.
Ale stary, nie rozumiesz, że to, że to punto, ponto. Ja, ponto? Nie, jak to się nazywa?
Ja ci dam zaraz punto.
Ja ci dam ponto.
<laughs>
<laughs>
Republika Ludowa Polska.
Ty, Michał, pamiętasz Pontona?
To się nie da tego przejechać, przecież, a powiecie, a powiedz, jak można przejechać to, to ci, to...
Normalnie.
Samochodem. Pan ty.
Czy do ciebie pisze właśnie ten Kmiecie, czy nie?
Sposobem. Pewnie tak. Gdzie ty masz tego wallride'a?
No nie, bo te, bo ono mi od razu w dół jedzie.
Nie no, no idziesz do domu.
Nie no wolno, idę do domu.
Siwy dym.
Czekaj, gdzie ja się mam zrespić? Jeszcze raz.
Aha. Dobra, tak przejechałem. O, dobra, będę. O, jestem. Dobra.
Dobra.
Gdzie jesteś już?
Tu jestem. No, zrobiłem. Ty, gdzie tu się jedzie?
To, pier to pierwsze Michał zrobił.
Czekaj, co tu dalej się robi?
A to, a to jest easy!
Nie godaj, że ty...
Dobra.
O, cholipcia.
Parę podejść będzie, to jest dosyć łatwe. Bo już tego nie wiem.
A ja właśnie chciałem to przejechać i prawie to
Ty, bo co tu trzeba dalej zrobić?
Zobaczysz.
przejechałem, ale jednak nie przejechałem.
E, co tu się trzeba? Jak tu skoczyć?
A gdzie jesteś?
No, przejechałem to, no i jestem na tej platformie i co dalej?
A, a, a w tej, jesteś w tej tubie?
No?
A to musisz jeszcze raz, musisz wyskoczyć z tej strony, którą masz.
Dobra, już to przejechałem.
No tak, chuj mi w dupę. <laughs> Życie ty szmato.
No nie! Mam od początku zaczynać. W sensie drugie okrążenie już robię. Serio, ty, Michał, nadal jesteś na początku?
Nie no, ja drugie okrążenie robię, wygrałem już przecież.
<laughs> Michał już trzeci.
A nie podbiło.
Michał już trzeci jedzie.
<laughs> Ja jadę trzecie.
Ty wojny!
Ja to już przejechałem.
Wojny! Ty tam się nie, nie ciesz za dużo, bo ja już drugie zaczynam.
No.
Jo.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
I dupy przed sraniem.
I zapiekanki pierdolonej.
No różowa nie myta, szmato.
Ta nie wiem, nie wiem,
<laughs>
Ja to to mieć trzecia punktu panta.
A gdzie ty jesteś?
Nie stoi sobie, to je hejtujesz. O dobra.
Kmieciu?
Jest i kmieciu.
Drugie okrążenie zaczęliśmy z Adrianem. Adrian ogółem ja ci nie dam tego wygrać.
O, dobra, zrobiłem drugie. Znaczy pierwsze.
No nie!
<laughs> Bo zaraz się okaże, że Michał się, Michał nas wyprzedzi.
No wyprzedziłem.
To się tak okaże, stary, bo to jest trudne, w sensie łatwe, ale...
Później. I taki.
Nie.
Jo, Kentucky.
Taki szmatą jesteś.
No bo wygrasz znowu ze mną, ty wszystko ze mną wygrywasz, ja muszę raz wygrać.
Aha.
No ty kurwa, no.
<laughs> Ja muszę raz wygrać z tobą, stary.
A.
<laughs>
Ok. Aha, dobra, to się chyba coś zepsuło. Dobra.
No nie uda, udało się temu. Mm. Temu, temu,
Gdzie tu trzeba skoczyć?
Jest!
temu.
Lecę drugie!
Jaki oszust.
Jo. Ty, ty się trzeba rozpędzić, czy o co tu chodzi?
Ale on jest oszustem, a ty jesteś oszustem, stary, wiesz o tym?
No nawzajem.
Ty masz ten pakiet cholerny, ja pierdzielę, ja wszystko...
Ty, panie dzieju, co tu trzeba zrobić?
Jedę.
A, trzeba... No nie, tam trzeba skoczyć, dobra.
Ja zawsze dogonię, to ci powiem.
Nie, no dobra, dobra, jeszcze jestem. Git, git. O Jezu, ale epilepsja. Oła, uciekam.
Jestem!
Ty, a jak jestem na placu budowy, to już daleko?
On...
Eee, nie, ja tak.
A gdzie ty jesteś, Adrian, już?
Dobra.
Ja już za Michałem prawie.
Łoti.
No spadłem!
I ty. I to może jeszcze drugi będę.
Ole epilepsyn.
O nie! Pan to nie! Inka. Linia, Inka.
To pan to jest takie małe, że ja przez te znaki stop przejeżdżam.
Ono jest, ono jest kozackie.
Aha, tu trzeba dookoła jechać, okej. Nie wiem, czy tu będzie coś mnie gonić. Nie, chyba nie. Dobra.
No nie wierzę, Adrian, no jestem obok ciebie prawie.
O, słyszę cię. Dzień dobry.
Dobry.
Nie.
Pa, kolorowy popierdalacz jedzie.
O nie. Znaczy, no w sumie jo. Czekaj.
Teraz wiesz, co trzeba zrobić?
No. Do środka.
Yy, patrz. Nie, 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 pa, pokażę ci. Iść.
Dy. Tak?
E, chyba jednak nie trafiłem, dobra, więc dupa.
Ci nie do środka chyba do tego czegoś.
Teraz. A teraz, tutaj, ujść. Po prostu wyskoczyć.
Ej, czekaj, bo spadnę do tego czegoś. Dobra, lecę tym. Ui.
Po prostu zleć na budowę. Tak będzie najszybciej.
No jestem. O, wallride. Jak miło.
<laughs>
Nie, ej, to dobra, to ten łatwiejszy przynajmniej.
No to jest łatwiejsze już, bo to trzeba...
A ja to zrobiłem piętnaście minut, stary.
E, ty wiesz, że robimy to dopiero dwanaście minut ogólnie całego.
Aha.
Magic.
A gdzie ty jesteś, Adrian?
O, zrobiłem.
Gdzie ty jesteś, Adrian, stary?
Ja już kończę wallride.
No jak ty kończysz, jak on... Ty jesteś szybciej od niego! On ma pakiet, stary, ja ci to mówię.
Dublu... Czemu mnie? We mnie nie dubluj.
E, pany, to ja będę przed metą. To co
Dobra, czekaj. Popal gumę, pal gumę.
Dobra, ja już, ja już, to, ja już czekam przed metą.
Ty, ja wiem, co ty zrobisz, jak mnie zobaczysz tam, to już będziesz skończył, żeby tylko wygrać.
Czekaj. No tak.
<laughs> Ja go No to...
No to chodź. Chwila, ej. Ej.
Ten wallride to nie jest taka prosta sprawa.
Ale gumę.
Ja nie wierzę.
O, czekaj, dobra, skupię się.
Ten palant mały głupi, ten taki fajny oszczany, to kurde mnie rozwalił.
To chyba ty.
Dlaczego ty mi zawsze ze, ze mną wygrywasz? Daj mi raz wygrać.
Daj mi wygrać.
Stary, już tyle. Ja za to, że pierwszy praktycznie tam byłem, to powinieneś mi oddać to z honoru, stary.
O, przejechałem, dobra.
Obserwujemy Michała.
Dobra. Dobra, pani.
Honoru to ja nie mogę. Honoru to ja ci nie mogę dać tego wygrać, bo to będzie wstyd.
Ty jesteś okrutny.
Dobra, wjeżdżaj w tą metę już, bo się nie godzina robi.
A ty jesteś... Jak ja nie dojadę tam do tego... Przecież ja nie jestem, ja muszę jeszcze checkpoint zdobyć, stary.
Wjeżdżaj w metę. Dobra.
Nie jestem słaby jak ty, Michale. Wiem, że ja to wygram, nie? Więc... Wiem, że ja to wygram, nie? Więc... Wiem, że ja to wygram, nie? Więc... Ale jestem drugi.
Puh.
I gramy to jeszcze raz poza nagrywką. Ja to, ja chcę z tobą wygrać, stary.
Dobra, to już popalę gumę na podłogę.
<laughs>
Ja wam, słuchajcie, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka.
Czekaj.
Znowu przegrałem, jak zawsze. E, ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia.
Palenie gumy.
Tutaj widzicie, jak Michał driftuje.
Dobra, zdąż, zdążę palić laka.
Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia.
Szybko.
Cześć.